Od 55 to, co pamiętamy z Marianem, to było tak, że nie było na bramki, nie było na nic. Chodziło się do lasu, uciło się sosny
Nie robiło się bramy.
i robiło się bramy. Zrobiło się bramy i tak się grało. Nie, robiło się zabawy, bo nie było z czego utrzymać. <laughs> Gdzieś na wyjazd, dobrze, że była rączna, do Jeziorzan, do Piekar, do Liszek, na rowerach, samochodem, do Tyńca, do Kryspinowa, były blisko drużyny i się jeździło jakimś żukiem
Albo rowerami.
albo rowerami. No, pojechało się na mecz, przyjechało się z meczu, zabawa do rana. Poniedziałek trzeba było, poniedziałek do lekarza, bo L4, dlatego pan nie pisz.